Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Postal 2. W questlogu mamy 4 zadania. No i teraz będziemy wykonywać
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
podpisy.
Przykro mi.
A może jeszcze raz.
Ja po prostu podpisz tę głupią petycję. Mam inne rzeczy do zrobienia.
Na pewno nie.
Ale frajer.
Walnięty knurze.
W mordę.
Teraz ty.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Podpisuj.
Przykro mi.
Jaja se szmato robisz? Podpisuj moją petycję do cholery.
Dobra, myślę, że to brzmi nieźle.
No.
Dzięki.
Dobra, jeden się przełamał.
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
O kurde, tego jeszcze nie widziałem.
Przykro mi.
W mordę. Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Ale ma oksy. Trochę za dużo.
Przykro mi.
Jaja se szmato robisz?
No tak na pewno dojdziesz do klienta.
Po prostu podpisz tę głupią petycję. Mam inne rzeczy do zrobienia.
Dobra, myślę, że to brzmi nieźle.
No. <laughs> Walizką sobie podpiszę.
Dzięki. Czy nie podpisalibyście tej petycji?
<laughs>
Przykro mi.
W mordę. Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Przykro mi.
Jaja se szmato robisz?
Dobra, teraz ty kolego.
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Przykro mi.
W mordę. Podpisuj moją petycję do cholery. Po prostu podpisz tę głupią petycję. Mam inne rzeczy do zrobienia.
No come on, come on.
Dobra, myślę, że to brzmi nieźle.
Dzięki.
Dobra, teraz... O, idziemy do pana Nyga. Hej, hej, Nyga.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Na pewno nie. Walnięty knurze.
Tak się nie mówi.
Jaja se szmato robisz? Podpisuj moją petycję do cholery.
Na pewno nie. Walnięty knurze.
W mordę.
No to spotka się pan z chorobą.
Ech, stary.
<laughs> Samochodzik <laughs> Żygo samochodzik. <laughs>
Po prostu podpisz tę głupią petycję. Mam inne rzeczy do zrobienia.
Podpisuj. Kutafaku.
Dobra, myślę, że to brzmi nieźle.
No, mam nadzieję.
Dzięki.
Dzięki. Kutafaku. Ciekawe, czy nam, bo tutaj można kupić faję.
Tak. Tyle wystarczy. Dziękuję.
Podpisuj moją petycję do cholery.
Okej, świetnie, dziękuję bardzo.
Podpiszesz to ty, czy pozostali przy życiu członkowie twojej rodziny?
Hahaha.
Po prostu podpisz tę głupią petycję. Mam inne rzeczy do zrobienia.
Ale ma wary.
Ja.
Przykro mi.
Jaja se szmato robisz? Podpisz tę petycję, albo pójdę za tobą do domu i zabiję cię jak psa.
Poproszę numer... 1.
To będzie
<laughs>
Hej!
zielonych.
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Proszę bardzo.
I zapraszam ponownie.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Sądzisz? Zostaw mnie!
Ciekawe, czy w tym tylko dla obsługi ktoś mi podpisze.
Proszę do mnie. Heja.
Ejo.
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Poproszę numer...
2.
To będzie 200 dolarów.
Ile mamy fajek? Wygląda na to, że 0.
Proszę bardzo. Dziękuję.
Ten z tą teczuszką.
Okej, świetnie, dziękuję bardzo.
<laughs> Dobra.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Zajeboza!
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
To kupimy jedną fajeczkę.
Cześć.
Cześć.
Czy to wszystko?
Tak.
To będzie 200 zielonych.
Ty chyba sobie jaja robisz. No ale dobra.
W sam raz, dzięki.
Okej.
Widać, że takie rzeczy jak faja
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
są drogie.
Heja.
Nie mam już 200. Może głupotę zrobiłem, no ale cóż. Kasa jeszcze będzie. To cofniemy się tutaj. O, pójdziemy do tego od parat.
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Dobra, myślę, że to brzmi nieźle.
No.
Dzięki.
Bez zbędnych problemów.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Przykro mi.
W mordę. Podpisuj moją petycję do cholery.
Dobra, myślę, że to brzmi nieźle.
No.
Dzięki. Czy nie podpisalibyście tej petycji?
No podpisz.
Dobra, myślę, że to brzmi nieźle.
Jest.
No i z bani!
No, z bani, z bani. No, prawie byś wyciągnął. Gnata. No to standardowo wbijamy po piwko. Idziemy. Piwko razy 6. Na po cichaczu go rozbroję. Naboje do Giver. O, benzynka.
Ta, wszyscy to mówią.
O kurde. Glin się tu nie spodziewałem. Boom headshot. Szkoda, że tu nie ma blizn. To znaczy ran po strzeleniu. Koleś. Boom headshot.
Oddasz mi?
O! Uuu. Co tu się stało? Czyżby ktoś użył granatu?
On.
No to chyba pójdziemy do... Chyba pójdziemy do biblioteki zaraz. Ale fail. Ale przynajmniej już nas... Co to jest? To jest chyba czekolada w złotku.
Weź to ze sobą!
Teraz tak. Trzeba tu wykręcić. Idziemy na bibliotekę.
Dalej i idziemy do biblioteki. Mamy, o, 9 naboi. O, tutaj lepiej. Ale tam się bardziej podoba. Weźmiemy jeszcze na żywy tłumik. Dwa kotki.
Uwaga!
Nie podobasz mi się.
A idiota! Chłopie, schowaj za...
Może by przynajmniej ktoś jakąś kawę przyniósł. Bez odbioru. Tu siódemka. Kończę pracę. Dzisiaj u Mary niezła biba. Kto wolny i niepostrzelony, niech wpada.
Ej, to mnie.
Dobra, wychodzę właśnie do Johna. Czy mógłby mnie ktoś zluzować? Jeżeli ktoś ma ochotę, skasowałem tu 3 panny. Nie wiem co... Dobra, wychodzę właśnie do Johna. Dobra, wychodzę.
Co jest?
Może by przynajmniej ktoś jakąś kawę przyniósł. Bez odbioru. Tu siódemka. Kończę pracę. Dzisiaj u Mary niezła biba. Kto wolny? Może by przynajmniej ktoś jakąś kawę przyniósł. Bez odbioru. Tu siódemka. Kończę. Może by przynajmniej ktoś jakąś kawę przyniósł.
Wyłaź.
Bez odbioru. Tu siódemka. Kończę pracę. Dzisiaj u Mary niezła biba. Kto wolny i niepostrzelony, niech wpada.
Coś mam jeszcze radio? Nie. Dobra.
Podejrzany w zasięgu wzroku. Stój, bo strzelę! Dostrzeżono.
Miłego dnia.
To se zrobiłem.
Potwierdzam. Potwierdzam. Kieruje się na północ. Potwierdzam. Podejrzany jest w zasięgu wzroku. Kieruje się właśnie na północ.
Proszę, siemka.
Cześć!
Mamy tu karę za spóźnienie.
Dobra.
Mam nadzieję, że ta szmata doceni syf, w jaki się wpakowałem.
No dobra.
Nareszcie, właściwy człowiek na właściwym miejscu.
Jednokierunkowa!
Przepraszam za spóźnienie, ktoś wysadził moje auto. Spalmy jakieś książki.
No dobra. O kurde, no. A tu była apteczka.
Bez dwóch zdań. Potrzebuję tego więcej.
Doładujmy się. Z młotkiem na mnie? Nie tędy. Tutaj też nie. To tu.
Już mi lepiej.
Właśnie ten kotnik, który tu mam obok, działa jak spowalniacz i wszystko staje się takie. Taki bullet time się włącza. Co muszę powiedzieć szczerze, że
Nie sejwowałeś przed chwilą?
no tak, sejwowałem, no ale sorry. Co mam max pistoletu? Albo
Znowu sejwuję.
dobra, już nie sejwuję. Sorry. Pizza.
Mordę. Przepraszam. Muszę wepchnąć z powrotem swoje flaki. Bez dwóch zdań. Potrzebuję tego więcej.
O, to sobie leciałeś na partyzanta. O, i dziękuję za shotguna.
A ten za psia.
No i kolejny shotgun. Tam taram. Pizza.
O, ten szajs jednak działa.
Coś... Headshot ostatnio nie wchodzi. O, koktajl Mołotowa. O, i kolejna faja. Koktajl Mołotowa to jest dobra rzecz. Dla piromana. Będziemy się w niego bawić. Nie wiem czemu, ale coś headshot nie chce wejść. Ale faja w ostateczności.
Bez dwóch zdań. Potrzebuję tego więcej.
<laughs> Kolega złego lubi testa.
Oj, pewnie uważasz, że nie jestem miłym człowiekiem. Nie sejwowałeś przed chwilą?
Nie. Albo tak? Nie pamiętam.
Wydaje mi się, że byłoby politycznie poprawnym najpierw pozabijać kobiety i... Nie możemy się po prostu dogadać?
Kolejna grupa wrogów na czarnej liście.
Chyba nie. Od teraz będę na nich uważał.
No ja też, koleś. Ja też. Loading. Proszę pana. Main Street. Dobra. Teraz idziemy do nie w tę stronę. Maczeta. Dobra, zrobię save na moim głównym. O kurde, już 17. No pewnie właśnie wrzucę ten odcinek już we wrześniu. Albo na końcu sierpnia. Zobaczymy, jak to będzie. Jeszcze pierwszy projekt nie został zakończony. Teraz aktualnie wrzuciłem 23 chyba odcinek. Zagrajmy w GTA 4, projekt poboczny. Postalowski koleś.
<clears throat> Ten, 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 ten. Kolejna torebka. <laughs> Fuck. Czemu uciekasz? Ja tu ze spokojem. Znaczy do kościoła można się dostać dwiema drogami. Ale ja preferuję bardziej tą, bo tą pamiętam. A tu w sumie nie wiem, jak można inaczej przejść. A, już idę. Za jezdnią, ale to wtedy byłby nam potrzebny już cały postal zrobiony. Bo inaczej nie przejdziemy.
Swing!
O, ten był nieuzbrojony niby. O, benzynka. Zawsze w tym miejscu jest benzynka.
Uuu, ostra broń. Ktoś mógłby stracić kończynę. Ekstra.
Ale gdzie jest twoja broń? O. Ale to nie jest nic.
Uwaga!
To idziemy do kościółka. O, naboje. Do karabinu.
Hej!
Co? Przecież nie dostałeś.
A podobałoby ci się, gdyby to ciebie ktoś nazwał świrem?